Hejka, tutaj Wiki, Wiki Króliczek i jesteśmy w kolejnej grze. Ej, zmienię tą grę na jakiś obby. Napiszcie, jakie chcecie obby w Roblox. Ja sobie wezmę nie obby, ale cheerleaderkę. Pokażę wam, jak ćwiczę, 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 ćwiczę. Dobra, więc zaczynamy granie. Ja tak wyglądam. Ja jestem Wiki Króliczek, <clears throat> więc możecie do mnie przybywać.
Running round like dollars in the wind, bending over backwards just to let you in.
No na chwilę, bo chcę te włosy.
I told you that one day ain't never enough.
Don't you ready, never go.
You tell me I hate you, I still call you up.
Fajna muzyczka. Call your
If we don't got trust, we can never have love.
never go.
I was putting in the hours, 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 I was. But you were calling me a liar, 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 liar.
Co to jest? Laje, laje.
Yeah, I've been putting in the hours, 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 I was. And it's coming down to now, and now, and now, and now, and never. I was putting in the
Tu, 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 tu.
I was putting in the I was putting in the hours.
360. I was out. Jezu, ja stąd idę.
I'm sick of fighting the things that you said. I don't wanna burn all our bridges ahead.
Chcecie inną grę? Okej.
I'm tired of going.
Wiem, że ja ciągle tylko tutaj zmieniam grę, ale jedna mi się podoba, jedna mi się nie podoba. Fuj, co to jest? Babcia. Czekajcie, coś znajdę, znajdę tajkun lodowy. Nie znalazłam tajkuna, więc przyszłam na siłownię. Fuj, jaki mam styl. W sumie to nawet ładny, różowy by był gorszy. <coughs> Bo zdradzę wam jedną rzecz. Nie lubię różowego. Jakiś pot chyba to jest, tak? No i zginęłam. Ej, pamiętacie, jak Mielusi Klaudusi się zawsze zdarza, że ona zawsze poza mapę wypada?
Ja nie mogę. Czy ten napis by nie mógł być gdzieś indziej? No, przecież nie dotknęłam. Taka prosta przeszkoda, a ja na niej chyba z kilka minut siedzę. Fu. O, takie chipsiki to bym sobie zjadła. Już dzisiaj jadłam. Wiem, że jak już dzisiaj jadłam, no to powinnam nie chcieć więcej. Coca-Cola! Dawać mi Coca-Colę! <coughs> A to co to? Jakieś Coca... Spójrzcie. Jakaś Coca-Cola limitowanej edycji ze Francji. To akurat będzie proste. Szokolada, której nie lubię. Wiem, ja nie lubię samych dziewczęcych rzeczy. I dla dzieci. Czekolady nie lubię. No i zasmucę was, ale fioletowego też za bardzo unikam. Mimo że dzisiaj wyglądam jak malina jakaś, no to unikam tych kolorów. Musiałam się tak ubrać, bo szłam na akrobatykę. Co to jest? Ui, skoki wzwyż? Co? Ej, ale my co mieliśmy zrobić? Skoki wzwyż? To są koziołki, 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 matołki, koziołki, koziołki, koziołek. Ja zawsze lubię koziołki, bo ja jeszcze chodzę do szkoły. O, to jest po takiej linie, ja też takiej linii miałam. Tor przeszkód. <coughs> Jestem trochę chora. Po drabinkach. Też mam na swojej sali WF-owej z moją ciocią drabinki. Ła. Lecę. Nigdy jeszcze takiego czegoś nie robiłam. Kurczaki. Gdzie ja jestem? Możecie wpadać do Robloxa. Wiki, Wiki Króliczek.
A jest pierwsze. Kurde. Po prostu wiem, jak to przejdę. Zobaczcie, ja tak skakałam cały czas, a to można zrobić tak. Co ja dotknęłam? <coughs> No powiedzcie, gdzie? No. Ja się dzisiaj zamęczę, jestem słaba w obby jakieś. Wrócę, kiedy już to zrobię. Dobra, przeszłam. <coughs> Jezu. Zapomniałam, że nie można dotykać podłogi. Jak chcecie, żebym nagrała odcinek z Muffiną Art, może... Bum! Walimy! Ej, ale co my mieliśmy to dotykać, czy nie? Ej, no jak można nie walić takich bombeksów? Ring! Z kim mam walczyć? Po prostu nikim. <coughs> Co to jest? Jakieś kawałki. Powiedzcie, czym ja dotknęłam? Jak chcecie, żebym nagrała jeszcze jakieś obby, albo w ogóle już nie grała w Tokę Bokę. Nie będę grać w Tokę Bokę, ale... Pizza Hut! Frytki z Makusia. Tam były frytki z Maka, bo były napisy my. Zawsze w McDonaldzie są takie. Frytki z Maka, pycha. Hamburger akurat ich nie lubię. Ej, ale z ananasem ja nie lubię. Właśnie. Ej, to po czym mamy skakać? Czy to są żebra? Naprawdę to są żebra? Czy to kręgosłup? Nie, Bo kręgosłup jest w górę. To są lasery? Nie wiem. Ej, czemu tam żadnych kup nie było? Czysty kibel. Jesteś podejrzany, gościu. Dajcie, dajcie kole. Dodajcie mi kole. A wejdziemy. Tak jak zwykle nie mogę. Basen! Ui. Ej, ale ja chciałam sobie popływać. Uwielbiam pływać.
Uwielbiasz pływać?
Tak, uwielbiam pływać. A teraz leżę jak ja... A to co to? Kaciuszki, pupuśki. Kaciuszki i matelace. Dobra. Ej, zjeżdżalnia. Uhu! Ja chcę jeszcze raz. W sumie nigdy na takich zjeżdżalniach nie jeździłam, bo się boję. Ale naprawdę boję się na takich zjeżdżalniach jeździć, więc nigdy jeszcze na takiej nie jeździłam. To chyba to są skoki wzwyż. Ja coś takiego miałam. Nie umiem czytać po angielsku, więc tego to wam nie przeczytam. Okej, lecimy. A co? Skoki w dal? Oj.
Nie, dobra, ja jestem w skoki w dal. Ej, czemu nie mamy przyspieszonka? Na dach? Co, będziemy bombardować dach?
Ja, widzisz mnie?
A na koniec puszczę wam, jak Werka Aferka robi coś.
A ja mam tak bezpośrednio, nie? Twoją twarz. Gdzie ja jestem? Czemu?
Kiedy to było?
A czemu ja taka niska jestem? Co się stało? Patrz, te stópki mi ucięło chyba. No co mi tak ucięło stópki, no? Ej, no zapłaciłam!
Dobra, to pa, pa.